Cześć i siema, z tej strony Suert. Jak co tydzień przygotowałem dla Was całkiem pokaźną paczkę informacji. Pozostaje mi jeszcze zaprosić Was na kanał, na Twitch, no i zaczynamy. A tradycyjnie rozpoczynamy od listy największych hitów platformy Steam. Tym razem przyjrzymy się liście bestsellerów udostępnionej trzeciego stycznia. Niesamowicie dobrze wciąż radzi sobie taktyczna strzelanka Ready or Not. Gra ponownie, pomimo trwających wyprzedaży, zajęła pierwsze miejsce w zestawieniu. Na pewno w sprzedaży pomagają też recenzje samych graczy. Wystawiono już ponad dwadzieścia tysięcy opinii, z czego dziewięćdziesiąt cztery procent z nich jest pozytywna. W najgorętszym momencie minionego weekendu w grze bawiło się równocześnie ponad siedemnaście tysięcy osób. W związku z zimową wyprzedażą top dziesięć okupują poza tym produkcje z trzydziesto czy pięćdziesięcioprocentowymi przecenami. Jedyną poza Ready or Not nieprzecenioną pozycją jest niedawny debiutant Five Nights at Freddy's Security Breach, które tym razem wylądowało na trzeciej pozycji. Wielkimi krokami zbliża się premiera mocno wyczekiwanego Dying Light dwa i to mocno wyczekiwanego wcale nie jest na wyrost. Deweloperzy firma Techland pochwalili się za pomocą Twittera, że jest to najczęściej dodawana do listy życzeń pozycja na platformie Steam. Moi drodzy, szykuje nam się światowy hit, który może przyćmić sprzedażowy sukces Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Dying Light dwa miał wielokrotnie przekładaną datę premiery. Wszystko w trosce o efekt końcowy produktu. Miejmy nadzieję, że czwartego lutego otrzymamy w pełni dopracowaną grę, którą zapamiętamy na długo. Kolejne polskie studio chwali się sukcesami. Tym razem mowa o firmie Exor, która przedstawiła wyniki sprzedaży ich najnowszego dziecka, czyli gry The Riftbreaker. Otóż sprzedaż na wszystkich platformach sprzętowych osiągnęła imponujący wynik trzystu pięćdziesięciu tysięcy egzemplarzy. Pamiętajcie, że mówimy o niewielkim studio i nierozpoznawalnej wcześniej marce. Gra zadebiutowała czternastego października ubiegłego roku na P C-tach oraz konsolach P S cztery i Xbox One. Czekacie na Skull and Bones? Niestety nie mam dla Was dobrych wieści. Szeregi Ubisoftu opuści bowiem Antoine Henry, który był zastępcą reżysera gry. Od dwa tysiące czternastego roku był członkiem zespołu pracującego nad Skull and Bones. Później odpowiadał za rdzeń rozgrywki, a następnie nadzorował projektowanie elementów sieciowych oraz koordynował współpracę pomiędzy studiami Ubisoftu. Jak słyszycie, Skull and Bones powstaje od wielu lat. Przytoczone informacje wcale nie nastrajają optymistycznie. Pozostaje jednak wierzyć zapewnieniom włodarzy Ubisoft, że premiera nastąpi między dwa tysiące dwudziestym drugim a dwa tysiące dwudziestym trzecim rokiem. The Ascent to bardzo ciekawy tytuł. Gra stworzona przez niewielki zespół okazała się sporym hitem. Na kanale przedstawiłem fragment rozgrywki z tej produkcji. Latem ubiegłego roku The Ascent debiutował wyłącznie na P C i Xboxach i wydawało się, że będzie tytułem ekskluzywnym. Już wiemy, że jednak będzie inaczej. Tytuł został sklasyfikowany wiekowo przez E S R B na PlayStation cztery i PlayStation pięć. Teraz tylko czekać na potwierdzenie od dewelopera i wypuszczenie świeżego trailera.
KOTOR Remake został zapowiedziany w zeszłym roku i do tej pory jedyne, co widzieliśmy, to tyle, że produkcja zmierza na P C-ty i P S pięć oraz że zostanie przebudowana od podstaw. Ostatnio jednak ciekawymi informacjami podzielił się youtuber mister Matty Plays. Jego zdaniem KOTOR Remake odejdzie od turowej walki znanej z oryginału, by zapewnić graczom znacznie bardziej dynamiczne doświadczenie. Deweloperzy ze studia Aspyr ponoć podczas opracowywania założeń inspirowali się dwoma seriami God of War i Nioh. Warto wspomnieć, że mister Matty Plays jako pierwszy potwierdził, kiedy dokładnie zostanie ujawniona gra. Wydaje się więc być wiarygodnym źródłem. Jeżeli zapomnieliście już o Far Cry sześć, to Ubisoft zadba o to, byście sobie przypomnieli. jedenastego stycznia debiutuje Pagan Control, drugie duże rozszerzenie do Far Cry sześć. Dodatek pojawi się równocześnie na wszystkich platformach. D L C zabierze nas w podróż po myślach i wspomnieniach Pagana Mina z czwartej odsłony cyklu. Ponownie jak w dodatku Vast Insanity, tak i tutaj rozgrywka oprze się na założeniach znanych z gier roguelite. Czekacie? Mount and Blade dwa Bannerlord wciąż znajduje się we wczesnym dostępie, co jednak dla nas ważne, wraz z aktualizacją E jeden kropka siedemdziesiąt do gry został wprowadzony polski język. Twórcy uprzedzają, że tłumaczenie może być jednak na ten moment dalekie od ideału, dlatego proszą, by zgłaszać im ewentualne błędy. Oprócz tego patch poprawia generator liczb losowych i jego wydajność oraz zwiększa maksymalny rozmiar armii w bitwach niestandardowych do tysiąca jednostek, co de facto pozwoli rozgrywać potyczki tysiąc na tysiąc. Oczywiście wprowadzonych zmian jest zdecydowanie więcej. Wszystko do przetestowania w samej grze. Twórcy The Elder Scrolls Online zaczęli teasować kolejny dodatek. Z filmiku możemy się dowiedzieć, że miejscem akcji będzie królestwo Pyandonea osadzone na archipelagu wysp. Region ten należy do rasy Maormerów, zwanej szerzej jako morskie elfy. Oficjalną zapowiedź dodatku powinniśmy zobaczyć już dwudziestego siódmego stycznia podczas transmisji w serwisie Twitch. Debiutant tego tygodnia Deep Rock Galactic to gra, która swoją premierę miała już trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego roku na P C-tach i Xboxach One. czwartego stycznia ten tytuł zadebiutował na konsolach PlayStation cztery i PlayStation pięć. Przypomnę tylko, że w grze gracze wcielają się w krasnoludzkich astronautów na usługach tytułowej korporacji specjalizujących się w wydobywaniu surowców z obcych planet. Do wyboru mamy jedną z czterech klas specjalizujących się w drążeniu skał, rozpoznaniu terenu, wsparciu drużyny oraz walce z hordami obcych. Kluczem do sukcesu jest współpraca między graczami, niezbędna zarówno w trakcie przemierzania lokacji, jak i walce z kolejnymi falami agresywnych istot.
Sony w końcu przedstawiło pierwszą grę, jaka zmierza na PlayStation V R dwa, czyli na next-genowe gogle. Na dobry początek otrzymaliśmy zaledwie teaser Horizon Call of the Mountain, ale według jednego z byłych twórców Horizon Forbidden West nadciąga pełnoprawne doświadczenie z segmentu trzy razy A. Jeśli chodzi o PlayStation V R dwa, Sony ma zamiar wrzucić na rynek urządzenie, które od premiery pozwoli nam zatopić się w nowej generacji wirtualnej rzeczywistości. Już jakiś czas temu pojawiły się plotki o The Last of Us Remake. Obecnie temat poruszył znany insider Tom Henderson. Zdecydowana większość informacji, jakie pojawiają się na jego Twitterze, znajduje dosyć szybko potwierdzenie w rzeczywistości. Renomę wyrobił sobie głównie przez publikację zakulisowych wiadomości dotyczących tworzenia najnowszych odsłon Battlefielda czy Call of Duty. W każdym bądź razie informator przekazał za pośrednictwem Twittera, że prace nad The Last of Us Remake dobiegają już końca, a premiera prawdopodobnie mogłaby się odbyć już w drugiej połowie roku. Death Stranding Director's Cut do tej pory było obecne tylko na konsoli PlayStation pięć. Według potwierdzonych informacji ta zremasterowana wersja zadebiutuje wiosną tego roku także na P C-tach za pośrednictwem platformy Steam i Epic Games Store. Niestety na razie nie wiadomo, kiedy wersji reżyserskiej możemy spodziewać się na konsolach Microsoftu. Przypomnę, że Director's Cut oferuje zaawansowany system walki, rozszerzoną zawartość o nowe bronie i pojazdy oraz nowe lokacje i misje. W wersji reżyserskiej mamy też do czynienia z nieco rozbudowaną fabułą w stosunku do pierwowzoru. Studio Grande Games zaprezentowało Coal Mining Simulator. W grze, jak można się domyślić, zajmiemy się wydobyciem węgla na skalę przemysłową, obsługując wielkie maszyny przystosowane do pozyskiwania tego surowca. Produkcja oprócz sterowania i zarządzania posiadanymi pojazdami oferuje również aspekt ekonomiczny. Gracz jest niejako zmuszony do szukania korzystnych kontraktów na dostawy węgla, a przy tym musi dbać o dobre ceny ze strony dostawców paliwa czy części zamiennych. Jeżeli jesteście zainteresowani symulatorem, to już teraz możecie przetestować wersję demonstracyjną tej produkcji, która jest dostępna na platformie Steam. I na tę chwilę to wszystko. Jeszcze raz zapraszam na kanał, zapraszam na Twitch. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!